Hejcie siemanko, ja jestem Piotr i wczoraj pod koniec wczorajszego live'ika z Minecrafta usłyszałem dziwne dźwięki, takie jak ten. A moja reakcja na te dziwne dźwięki wyglądała właśnie tak. Jezus Maria, co to było? Wtedy postanowiłem uciec z jaskini. Włączyłem tryb kreatywny, uciekłem i zacząłem patrolować mój cały świat. Sami zobaczcie. Ale że nic podczas tego patrolowania nie znalazłem, włączyłem live'a, włączyłem Minecrafta i już go nie włączyłem przez, nie wiem, godzinę. Ale ta historia nie kończy się na tym. Po jakimś czasie znowu włączyłem Minecrafta i chciałem sprawdzić, co to są za dźwięki, więc znowu włączyłem wtedy kreatywny tryb na tym świecie i wykopałem ogromną dziurę w dół i słyszałem takie dźwięki. Musicie sami to zobaczyć. Słuchajcie. I ja, chcąc sprawdzić, co to za dziwne dźwięki, postanowiłem, że wejdę na Google'a i coś na ten temat poczytam. Wchodzę na Google'a i zaczynam pisać dziwne dźwięki w Minecraft. Wyszukuję. I pojawia się strona Odgłosy jaskiń. Dobra, wygląda legitnie, wchodzę w nią. Strona jak strona. Zaczynam czytać. W przeciwieństwie od nazwy nie są to dźwięki występujące w rzeczywistych jaskiniach, jak spadające krople, a nie naturalne dźwięki. Zostały one wybrane tak, by jak najbardziej wyróżniały się spośród innych odgłosów gry i pobudzały świadomość gracza o nadchodzącym niebezpieczeństwie. Znane odgłosy jaskiń to odgłosy z silnika motocykla, rozstrzelone skrzypce, najbardziej znany dźwięk przez graczy uznawany za najstraszniejszy, z tym się zgadzam, powiewający wiatr. Aby dźwięki te były odgrywane, w odległości dziesięciu do dwudziestu bloków od gracza musi znajdować się w pomieszczeniu o minimalnych wymiarach trzy na trzy na trzy i poziomie światła max osiem. Gracz może znajdować się równie dobrze nad, jak i pod ziemią. Odgłosy te nie mają bezpośrednio związku z obecnością mobów, rud i tak dalej. Teraz pokażę wam Jakieś dźwięki, które możecie spotkać. Słuchajcie. Od tego momentu, gdy po raz pierwszy usłyszałem te dźwięki, boję się po prostu Minecrafta. Nawet najzwyklejszy dźwięk normalnego zombie tak mnie przestraszył, że podskoczyłem na łóżku. Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli jesteś nowy, suba z dzwonem, pa!